Możemy zaczynać?
Dzień dobry Państwu. Otwieram czterdziestą trzecią sesję Rady Gminy Leżajsk. W zdalnym trybie obradowania, zgodnie z artykułem piętnaście Z Z X ustawy z dnia trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego roku o zmianie ustawy o szczególnych rozwiązaniach związanych z zapobieganiem, przeciwdziałaniem, zwalczaniem COVID dziewiętnaście oraz innych chorób zakaźnych oraz wywołanych nimi sytuacji kryzysowych oraz niektórych innych ustaw. Witam serdecznie pana wójta, pana zastępcę wójta, panią skarbnik, pana sekretarza, panię z obsługi rady. Witam panią ozdrowioną tutaj szczególnie wśród nas. Witam pana Zbigniewa Matuszko, który osobiście dzisiaj uczestniczy w naszej sesji tutaj na sali. Serdecznie witam. Dziękuję za bardzo sprawne przeprowadzenie komisji budżetowej. Informuję, że zgodnie z artykułem dwudziestym ustępem pierwszym ustawy o samorządzie gminy obrady są transmitowane i utrwalane za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk oraz że szczegółowe informacje na temat przetwarzania danych osobowych znajdują się przy wejściu na salę oraz na stronie internetowej Urzędu Gminy. W sesji bierze udział dwudziestu radnych. Wobec tego uchwały przez nas podjęte będą prawomocne. Proponowany porządek obrad. Punkt pierwszy. Podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie prowadzenia wspólnej obsługi gminnych jednostek przez Urząd Gminy Leżajsk. Punkt drugi. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na udzielenie poręczenia majątkowego przez Gminę Leżajsk w formie ustanowienia hipoteki w ramach umowy na udzielenie wsparcia finansowego Spółdzielni Socjalnej pod Brzozą z siedzibą w Brzozie Królewskiej. Punkt trzeci. Podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie udzielenia pożyczki dla Stowarzyszenia Rozwoju Giedlarowej. Punkt czwarty. Podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi leżajskiemu w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku na opracowanie dokumentacji projektowej dla przebudowy drogi powiatowej numer dwanaście pięćdziesiąt osiem R Giedlarowa Wierzawica w kilometrze od zero plus zero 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 do cztery plus sto piętnaście. Kolejny punkt. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zbycie udziału gminy Leżajsk w Hortino Zakład Przetwórstwa Owocowo-Warzywnego Leżajsk Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością z siedzibą Leżajsk, ulica Fabryczna dwa. Kolejny punkt. Podjęcie uchwały w sprawie dotacji celowej dla jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Dębnie. I punkt siódmy. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Czy są propozycje ze strony Państwa na rozszerzenie porządku obrad?
Nie słyszę, wobec tego przechodzimy do realizacji porządku obrad, czyli do punktu pierwszego, to jest projekt uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie prowadzenia wspólnej obsługi gminnych jednostek przez Urząd Gminy Leżajsk. Otwieram dyskusję. Proszę pana przewodniczącego Komisji Budżetowej.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, przed chwilą zakończyło się posiedzenie Komisji Gospodarki, Budżetu i Porządku Publicznego. W posiedzeniu komisji uczestniczyło dziewiętnastu członków komisji. Szczegółowo zostały omówione wszystkie projekty uchwał, które jednogłośnie uzyskały opinie pozytywne. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo panu przewodniczącemu. Nie słyszę pytań, wobec tego zamykam dyskusję i myślę, że tylko dla formalności przypomnę, że forma, w jakiej głosujemy, nie zmienia się przy trybie zdalnym. Będę wyczytywał poszczególne osoby. Będę odpowiadać, czy są na tak, nie, czy się wstrzymują. Ponieważ w sesji nie uczestniczy pan Andrzej Czapla, więc będziemy zaczynać od pana Da- Dazia. Bardzo proszę, pan Daś Stanisław.
Jestem za.
Dziękuję. Pani Dąbek Zofia informowała mnie, że będzie pisać, bo ma problemy z tym na czacie. Widzę, że jest za. Dziękuję pani Zosiu. Pan Pleszar Łukasz.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Hozer Adam.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. Pan Kaliński Rafał.
Jestem za.
Dziękuję. Krawiec jest za. Pan Loryś Wojciech.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Matuszko Zbigniew.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Mędrek Dariusz.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Ogryzek Dominik.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Płoszaj Łukasz.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Rób Dominik.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Szczęk Zdzisław.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Świątar Andrzej.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Tara Tadeusz.
Jestem za.
Dziękuję. Pani Tołpa Teresa.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Turczyn Piotr.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Tadeusz Walania.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Wiech Krzysztof.
Jestem za.
Dziękuję. I pan Zygmunt Stanisław.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że w głosowaniu udział wzięło dwudziestu radnych, zagłosowało dwudziestu. Uchwała została podjęta. Przechodzimy do drugiego punktu. Projekt uchwały w sprawie wyrażenia zgody na udzielenie poręczenia majątkowego przez gminę Leżajsk w formie ustanowienia hipoteki w ramach umowy na udzielenie wsparcia finansowego Spółdzielni Socjalnej pod Brzozą z siedzibą w Brzuzie Królewskiej. Otwieram dyskusję. Nie słyszę chętnych. Zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania projektu uchwały w sprawie wyrażenia zgody na udzielenie poręczenia majątkowego przez gminę Leżajsk w formie ustanowienia hipoteki w ramach umowy na udzielenie wsparcia finansowego Spółdzielni Socjalnej pod Brzozą z siedzibą w Brzuzie Królewskiej. Pan Daś Stanisław.
Jestem za.
Dziękuję. Pani Dąbek Zofia. Sprawdzamy. Jest za. Dziękuję Pani Zosiu. Pan Fleszar Łukasz.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Hozer Adam.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Kaliński Rafał.
Jestem za.
Dziękuję. Krawiec jest za. Pan Loryś Wojciech.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Matuszko Zbigniew.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Darek Mędrek.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Dominik Ogryzek.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Płoszaj Łukasz. Dziękuję. Pan Rób Dominik.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Szczęch Zdzisław.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Świąder Andrzej.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Tara Tadeusz.
Jestem za.
Dziękuję. Pani Tołpa Teresa.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Turczyn Piotr.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Walania Tadeusz.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Wiech Krzysztof.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Zygmunt Stanisław.
Jestem za.
Dziękuję. Stwierdzam, że w głosowaniu udział wzięło dwudziestu radnych, zagłosowało dwudziestu, uchwała została podjęta. Kolejny punkt naszej sesji to jest projekt uchwały zmieniający uchwałę w sprawie udzielenia pożyczki dla Stowarzyszenia Rozwoju Giedlarowej. Otwieram dyskusję.
Nie słyszę. Zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania projektu uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie udzielenia pożyczki dla Stowarzyszenia Rozwoju Giedlarowej. Pan Daś Stanisław.
Jestem za.
Dziękuję. Pani Dąbek Zofia. Czekamy. Pisze, że jest za. Dziękuję. Pan Fleszar Łukasz.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Hozer Adam.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Kaliński Rafał.
Jestem za.
Dziękuję. Krawiec jest za. Pan Loryś Wojciech.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Matuszko.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Mędrek Dariusz.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Ogryzek Dominik.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Płoszaj Łukasz.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Rób Dominik.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Szczęch Zdzisław.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Świąder Andrzej.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Tara Tadeusz.
Jestem za.
Dziękuję. Pani Tołpa Teresa.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Turczyn Piotr.
Za.
Dziękuję. Pan Walania Tadeusz.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Wiech Krzysztof.
Jestem za.
Dziękuję. I pan Zygmunt Stanisław.
Jestem za.
Dziękuję. W głosowaniu udział wzięło dwudziestu radnych, zagłosowało dwudziestu. Uchwała została podjęta. Kolejny punkt naszej sesji to projekt uchwały zmieniający uchwałę w sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi leżańskiemu w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku na opracowanie dokumentacji projektowej dla przebudowy drogi powiatowej numer dwanaście pięćdziesiąt osiem R Giedlarowa Wierzawice w kilometrze od zero plus zero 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 do cztery plus sto piętnaście. Otwieram dyskusję. Nie słyszę. Zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania projektu uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi leżańskiemu w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku na opracowanie dokumentacji projektowej dla przebudowy drogi powiatowej numer dwanaście pięćdziesiąt osiem R Giedlarowa Wierzawice w kilometrze od zero plus zero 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 do cztery plus sto piętnaście.
Pan Daś Stanisław.
Jestem za.
Dziękuję. Pani Dąbek Zofia. Pani odpisuje, że jest za. Dziękuję. Pan Fleszar Łukasz.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Hozer Adam.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Kaliński Rafał.
Jestem za.
Dziękuję. Krawiec jest za. Pan Loryś Wojciech.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Matuszko Zbigniew.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Mędrek Dariusz.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Ogryzek Dominik.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Płoszaj Łukasz.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Rób Dominik.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. Pan Szczęch Zdzisław.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Świąder Andrzej.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Tara Tadeusz.
Jestem za.
Dziękuję. Pani Tołpa Teresa.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Turczyn Piotr.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Walania Tadeusz.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Wiech Krzysztof.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Zygmunt Stanisław.
Jestem za.
Dziękuję. W głosowaniu udział wzięło dwudziestu radnych, zagłosowało dwudziestu. Uchwała została podjęta. Kolejny punkt. Projekt uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zbycie udziału gminy Leżajsk w Hortino, Zakład Przetwórstwa Owocowo-Warzywnego Leżajsk Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością z siedzibą w Leżajsku, ulica Fabryczna dwa. Otwieram dyskusję. Nie słyszę chętnych. Zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania projektu uchwały. Pan Daś Stanisław.
Jestem za.
Dziękuję. Pani Dąbek Zofia. Jest za. Dziękuję. Pan Fleszar Łukasz.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Hozer Adam.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Kaliński Rafał.
Jestem za.
Dziękuję. Krawiec jest za. Pan Loryś Wojciech.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Matuszko Zbigniew.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Mędrek Dariusz.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Ogryzek Dominik.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Płoszaj Łukasz.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Rób Dominik.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Szczęch Zdzisław.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Świąder Andrzej.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Tara Tadeusz.
Jestem za.
Dziękuję. Pani Tołpa Teresa.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Turczyn Piotr.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Walania Tadeusz.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Wiech Krzysztof.
Jestem za.
Dziękuję. I pan Stanisław Zygmunt.
Jestem za.
Dziękuję. W głosowaniu udział wzięło dwudziestu radnych, zagłosowało dwudziestu. Uchwała została podjęta. Kolejny punkt to jest projekt uchwały w sprawie dotacji celowej dla jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Dębnie. Otwieram dyskusję. Nie ma chętnych. Zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania projektu uchwały w sprawie dotacji celowej dla jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Dębnie. Pan Daś Stanisław.
Jestem za.
Dziękuję. Pani Dąbek Zofia. Jest za. Dziękuję. Pan Fleszar Łukasz.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Hozer Adam.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. Pan Kamiński Rafał.
Jestem za.
Dziękuję. Krawiec jest za. Pan Loryś Wojciech.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Matuszko Zbigniew.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Mędrek Dariusz.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. Pan Ogryzek Dominik.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Płoszaj Łukasz.
Jestem za.
Pan Rób Dominik.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Szczęch Zdzisław.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Świąder Andrzej.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Tara Tadeusz.
Jestem za.
Dziękuję. Pani Tołpa Teresa.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Turczyn Piotr.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Walania Tadeusz.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Wiech Krzysztof.
Jestem za.
I pan Zygmunt Stanisław.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że głosowało dwudziestu radnych, zagłosowało dwudziestu. Uchwała została podjęta. W imieniu strażaków z Dębna serdecznie dziękuję Radzie i panu wójtowi za inicjatywę uchwałodawczą i szczególne jeszcze słowa podziękowania dla kolegi Łukasza Fleszara za pomoc w zdobyciu pozostałej części dotacji. Bardzo serdecznie dziękujemy. I ostatni punkt dzisiejszej naszej sesji to jest projekt zmian w budżecie gminy na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Otwieram dyskusję. Nie słyszę. Zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania. Projektu uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Pan Daś Stanisław.
Jestem za.
Dziękuję. Pani Dąbek Zofia. Pisze, że jest za. Dziękuję bardzo. Pan Fleszar Łukasz.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Hozer Adam.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. Pan Kaliński Rafał.
Jestem za.
Dziękuję. Krawiec jest za. Pan Loryś Wojciech.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Matuszko.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. Pan Mędrek Dariusz.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. Pan Dominik Ogryzek.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Płoszaj Łukasz.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Rób Dominik.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Szczęk Zdzisław.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Świąder Andrzej.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Tara Tadeusz.
Jestem za.
Dziękuję. Pani Tołpa Teresa.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Turczyn Piotr. Dziękuję. Pan Walania Tadeusz.
Jestem za.
Pan Wiech Krzysztof.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Zygmunt Stanisław.
Jestem za.
Dziękuję. W głosowaniu udział wzięło dwudziestu radnych, zagłosowało dwudziestu. Uchwała została podjęta. Jest to sesja w trybie nadzwyczajnym. Nie mam wolnych wniosków, ale pan wójt chciał zabrać głos, to bardzo proszę, panie wójcie.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Mieszkańcy. Oczywiście życzenia świąteczne tradycyjnie zostawię Panu Przewodniczącemu, bo on właśnie na sesjach składa wszystkim mieszkańcom, radnym. Ja chciałbym tylko do Państwa zaapelować o to, żeby ograniczać przede wszystkim przemieszczanie się tam w związku z obostrzeniami, które zostały wprowadzone i sytuacją epidemiologiczną. Myślę, że ona również dotyka i nasz szpital, i szpitale tutaj okoliczne, gdzie praktycznie liczba łóżek jest zapełniona w stu procentach. Ograniczać również wizyty w urzędzie. Wszystkie sprawy możemy póki co do dziewiątego kwietnia załatwić drogą telefoniczną, drogą mailową i jeżeli nie jest to konieczne, to proszę, żeby pozostać w domach. Myślę, że my też musimy, nie mamy pracowników ze stali. Przykładem jest tutaj pani kierownik, która wróciła po chorobie. Kolejni nasi pracownicy chorują i mamy już problemy z obsadzeniem niektórych stanowisk. Natomiast urząd będzie w dalszym ciągu czynny, będziemy, jeżeli mieszkańcy będą przychodzili, będziemy obsługiwać, ale apeluję, żeby przynajmniej na ten czas wprowadzonych obostrzeń do dziewiątego kwietnia te wizyty w urzędzie ograniczyć do niezbędnego minimum. Naprawdę tutaj nie będzie jakichś problemów, jeżeli chodzi o odsetki za płatności i tak dalej. Jeżeli ktoś zgłosi telefonicznie, wszystko rozumiemy i będziemy się starali, żeby tutaj nie było żadnych konsekwencji z tytułu jakichś tam drobnych opóźnień, zwłaszcza w tym okresie przed i po, po świętach. A teraz czas na życzenia, które złoży Państwu i mieszkańcom przewodniczący Rady Gminy Kazimierz Krawiec.
Też nie mogę nic więcej powiedzieć. Wójt o wszystkim zadecydował. Drodzy Państwo, wyczerpaliśmy porządek dzisiejszej sesji. Pozwólcie, że we własnym imieniu Prezydium Rady, obecnych tutaj pana wójta, pana zastępcę, pani skarbnik, przekażę życzenia Państwu radnym, mieszkańcom naszej gminy, pracownikom Urzędu Gminy, a będą one się praktycznie składać z jednym życzeniem. Zdrowia, zdrowia, jeszcze raz zdrowia. Niech te najbliższe święta spędzone, myślę, tylko w gronie najbliższej rodziny będą najzdrowsze z możliwych. Jeszcze raz zdrowia, wszystkiego najlepszego. I Wysoka Rado, zamykam sesję Rady Gminy Leżajsk. Serdecznie dziękuję za bardzo sprawne uczestnictwo. No i do widzenia.
Dziękuję wzajemnie.